No moi drodzy, ostatni filmik, który dzisiaj wrzucę. Już jestem w Holandii, w hotelu się zakwaterowałem. Jestem w pokoiku, przy okazji śniadanie. Zastanawiałem się, jak będzie ze śniadaniem, jak będzie z restauracją, bo restauracje są nieczynne, jest zakaz w Holandii prowadzenia działalności w restauracjach, natomiast pani od razu bez pytania powiedziała mi, że śniadanie w formie pakietu zostanie przyniesione mi do pokoju na przykład o 7 rano, jeżeli sobie tego życzę. Troszkę mi to nie gra, bo jak wiecie, nie używam mleka, ani żadnych produktów, które pochodzą z mleka. Tu nie chodzi o samo mleko jako płyn biały, tylko o alfa i beta-laktoglobuliny, czyli białka mleka krowiego. A Holendrzy bardzo często na śniadanie wcinają jakieś płatki z jogurtem, a ja sobie tego nie życzę, no najwyżej się nie najem. <clears throat> Kochani, parę słów o naszym ulubionym celebrycie koronawirusie. Ja pochodzę z rodziny po pierwsze lekarskiej, medycznej, po drugie wżeniłem się w rodzinę lekarską medyczną, więc posiadam rzadką zdolność tłumaczenia języka lekarskiego na język normalnych ludzi. Bo muszę Wam powiedzieć, lekarze posługują się językiem niezrozumiałym dla normalnych ludzi, tak jakby chcieli wszystkim dookoła pokazać, że są mądrzejsi od nich. Ktoś mnie zapytał, czy ja się nie boję jechać do Holandii i gdzie mogę się zarazić groźnym, śmiertelnym wirusem. Nie, kochani, nie boję się. Dlaczego się nie boję? Ten nasz wirus, koronawirus celebryta, jest groźny dla na przykład ludzi starszych, dla ludzi po 80, po 90, dla ludzi schorowanych, także młodych schorowanych. Jeżeli ktoś ma, tak jak ludzie starsi, wiele współistniejących różnych schorzeń, ma niewydolność oddechową, ma niewydolność krążeniową, to, moi drodzy, dla niego śmiertelnie groźne jest zwykłe przeziębienie. Tak swoją drogą nie ma takiej choroby jak przeziębienie. Dla niego groźna jest zwykła grypa, dla niego groźne jest wszystko. Także groźny jest nasz koronawirus celebryta. Osoby silne immunologicznie, nie mówię o silnych mięśniach, tylko o silnej odporności, za którą ja się też uważam, przechodzą kontakt z koronawirusem bezobjawowo lub bardzo szybko przechodzą samą chorobę, same objawy choroby. Czy ja się zetknąłem z wirusem, z tym koronawirusem? Jeżeli miałbym, drodzy Państwo, stawiać w zakładach bukmacherskich, to powiedziałbym, że tak. W moim regionie jest kilkadziesiąt, jak nie ponad 100 zdiagnozowanych przypadków, a jeżeli by zdiagnozować, przetestować wszystkich obywateli mojego regionu, to podejrzewam, że kilkadziesiąt tysięcy by się znalazło. Ten wirus po prostu jest i on już jest wszędzie i nie sposób się z nim nie zetknąć. Jeżeli się prowadzi normalne życie, a ja prowadzę normalne życie, Ostatnio byłem w Castoramie, gdzie były jakieś dzikie tłumy, bo rząd zdejmuje kolejne restrykcje, żeby ludzie przestali się bać wyborów. Być może po wyborach te restrykcje wrócą. Zobaczymy. Czy ja chorowałem na chorobę spowodowaną naszą celebrytą? Nie wiem, być może. Jakieś 3 tygodnie temu, po jakimś trzydniowym siedzeniu w domu, gdzie nie wychodziłem, nie stykałem się z nikim, odbierałem paczkę od kuriera. Chciałem, żeby zostawił pod drzwiami, ale on uparł się, że koniecznie chce mieć podpis. Odbierałem paczkę od kuriera, to było jakoś tak wczesnym popołudniem. Słuchajcie, po paru godzinach wieczorem poczułem się bardzo chory i to infekcja, typowa infekcja wirusowa. Rozwijała się we mnie bardzo szybko. Zaczęło się od gardła, poszło w stronę głowy i uszu, oczu i w stronę górnych dróg oddechowych, czyli tchawicy, oskrzeli. Dosłownie czegoś takiego to w życiu nie przeżyłem chyba. Czułem z minuty na minutę, jak rozwija się we mnie choroba, jak rozwija się we mnie infekcja wirusowa. Zaaplikowałem sobie dwie porządne dawki mojej nalewki czosnkowej na spirytusie, bo muszę Wam powiedzieć, nie wynaleziono do tej pory skutecznego leku na wirusa. Przy okazji na pytanie czasami zadawane, jaki antybiotyk jest najlepszy na koronawirusa, każdy lekarz Wam odpowie, że żaden. Antybiotyki nie działają na wirusy, antybiotyki działają na bakterie. Także nie ma sensu, broń Boże, samemu sobie aplikować antybiotyków. Są różne w internetach różne głupie rady dotyczące samoleczenia czy brania jakichś leków profilaktycznie przeciwko wirusowi. To są brednie, kochani, nie róbcie tego. Jeżeli już, to skontaktujcie się z lekarzem. Nie twierdzę, że koronawirusa nie ma. Ludzie, którzy twierdzą, że nie ma koronawirusa, są tak samo durni, jak ludzie, którzy twierdzą, że w tym roku jest koronawirus. W twierdzeniu, że w tym roku jest koronawirus, jest tyle samo prawdy, co w twierdzeniu, że w tym roku w lesie są drzewa. Koronawirusy znane są, drodzy Państwo, wirusologom od kiedy istnieje wirusologia. Wirusologia istnieje od lat bodajże 50. czy 60. XX wieku. No i mniej więcej wtedy sklasyfikowano podrodzinę Coronaviridae, czyli koronawirusy zawierającą kilka podgatunków. Tam są bodajże alfa, beta, gamma, delta, nieistotne koronawirusy. Koronawirusy głównie infekują zwierzęta. Głównie infekują zwierzęta i też, co ciekawe, one są też znane, koronawirusy są znane z tego, że infekują bydło hodowlane. Bodajże, ja nie chcę czegoś pomylić, ale zdaje się jakieś schorzenie ze strony układu pokarmowego u bydła jest spowodowane przez koronawirusy.
Co jakieś 10-15 lat, czy kilkanaście lat, dochodzi do tak zwanej transmisji, czyli przeniesienia wirusa niegroźnego dla ludzi ze zwierząt na człowieka. Dlaczego do tego dochodzi? To nie jest pierwszy raz, to nie jest pierwszy przypadek, że teraz mamy koronawirusa. Już takie rzeczy już się zdarzały. Każdy wirusolog wam to powie. Lekarz też, mądrzejszy, taki bardziej wykształcony, nie taki, co umie tylko lekarstwo przepisywać. Dlaczego czasami dochodzi do czegoś takiego? Dlatego, że koronawirusy charakteryzują się dużą zmiennością. Ich materiał genetyczny podlega dość częstym mutacjom, modyfikacjom, które są chaotyczne, przypadkowe i co jakiś czas przypadkowo może trafić się taka mutacja, która jest groźna dla ludzi. Jak jest zbudowany przy okazji wirus? Wirusy z punktu widzenia biologii to nie są organizmy żywe, ponieważ cechą główną organizmu żywego jest umiejętność rozmnażania się. Wirusy się nie rozmnażają. Wirusy nie mają organelli komórkowych, tak jak na przykład mają bakterie czy pierwotniaki, czy komórki zwierzęce. Wirusy składają się z otoczki białkowej lub lipidowej oraz z materiału genetycznego w postaci DNA lub RNA. Wirus się nie rozmnaża, wirus się namnaża. Mianowicie dzieje się to w ten sposób, że zainfekowana wirusem na przykład ludzka komórka zaczyna sama produkować wirusy. Komórka ulega zniszczeniu, wirusy się wydostają, zainfekują kolejne komórki, które zainfekowane znowu zaczynają produkować wirusy. I tak to funkcjonuje. Także wirusy same z siebie się nie rozmnażają, bez organizmu nosiciela nie są w stanie przetrwać. Ktoś może zapytać, dlaczego w tym roku jest tak dużo zgonów spowodowanych koronawirusem, a na przykład nie było tego w zeszłym roku, nie było tego 10 lat temu, nie było tego 100 lat temu. A skąd wiecie, że nie było? W tym roku ludzie są testowani pod tym względem, w zeszłym roku nie byli. 10 lat temu też nie byli. Po prostu ktoś miał zapalenie płuc i tyle, umierał z powodu zapalenia płuc, diagnozowanego jako na przykład powikłanie grypy. A czy to był koronawirus? Nie wiadomo. Być może. Słuchajcie, koronawirusy... Tak samo głupie jest stwierdzenie, że siedźmy w domu, poczekajmy, aż koronawirus zniknie. Być może w przyszłym roku zniknie. Nie. Słuchajcie, koronawirusy są prawdopodobnie tak stare jak wszystkie wirusy. Być może powstały milion lat temu, być może są starsze od ludzkości na świecie. Więc skoro istnieją od miliona lat, nie widzę żadnego powodu, dla którego miałyby zniknąć w przyszłym roku. Natomiast jest pewna szansa, że ten konkretny koronawirus po kolejnych mutacjach przekształci się w coś niegroźnego. Ale jest jednakowa szansa na to, że on przekształci się w coś jeszcze groźniejszego. Między innymi dlaczego zniknął wirus SARS? No prawdopodobnie z powodu mutacji przekształcił się w coś niegroźnego dla człowieka lub przekształcił się właśnie w tego koronawirusa, który jest określany jako SARS-2.
Wirusy, właśnie te koronawirusy cechują się dużą, dużą zmiennością. One się dosyć często zmieniają. W tej chwili, zdaje się, mamy już trzecią wersję tego naszego ulubionego koronawirusa. Co wiąże się też, drodzy Państwo, z problemem leczenia. Praktycznie można powiedzieć, że w dziejach ludzkości nigdy nie wynaleziono skutecznej szczepionki przeciwko koronawirusowi, dlatego między innymi, że on się bardzo często zmienia. Czy zostanie wypuszczona na rynek, czy będzie niedługo szczepionka na koronawirusa? Jestem pewien, że tak. Trwa no niemalże wyścig zbrojeń firm produkujących szczepionki i niedługo, wszyscy chcą zarobić oczywiście, nie? I niedługo te szczepionki będą na rynku. Inną sprawą jest, czy te szczepionki będą skuteczne. Jeżeli wirus tak często się zmienia, jeżeli w ciągu pół roku, dajmy na to, powstała trzecia wersja, a proces produkcji, wypuszczenia szczepionki trwa załóżmy 2 lata, bo to są badania laboratoryjne, bo to są badania kliniczne, bo to jest cały proces administracyjny konieczny do dopuszczenia szczepionki do obrotu, to po 2 latach to już będziemy mieli szóstą wersję tego wirusa, a szczepionka będzie na pierwszą wersję tego wirusa. Więc <clears throat> jakby to ująć, to tak jakbyśmy w komputerze zainstalowali sobie program antywirusowy sprzed roku i chcielibyśmy, żeby on nas ochronił przed wirusem, którego haker w Rosji wyprodukował w zeszłym tygodniu. Nie obroni nas. Tu też jest, z tą zmiennością związane jest to, czy jeżeli na przykład przejdziemy, nabędziemy odporności, zachorujemy na chorobę spowodowaną przez koronawirusa i nabędziemy odporności, czy możemy się zarazić ponownie? No niestety tak. Tak jak z grypą. Chorowaliśmy raz na grypę, znowu się możemy zarazić na grypę, dlatego że tak samo jak wirus grypy, koronawirus się po prostu zmienia i w przyszłym roku będzie nowa wersja. Być może będzie zupełnie niegroźna, a być może będzie jeszcze groźniejsza, a być może będzie tak samo groźna. Nie wiadomo. I to jest też, proszę Państwa, tu powtarzam za znanym polskim wirusologiem, profesorem Krzysztofem Pyrciem z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który odpowiadał na pytanie, jak nabyć odporność na wirusa. No to on mówi, że w tej chwili jest tylko jedna metoda. Trzeba się zostać zainfekowanym, trzeba zachorować, wyzdrowieć i wtedy będzie się miało odporność na tego konkretnego wirusa. Nie będzie się prawdopodobnie miało odporności na następną wersję wirusa. Tak jak mówiłem, właśnie dlatego, że on podlega dużej zmienności. Na przykład wirus ospy nie podlega takiej zmienności. Jak ktoś raz nabędzie odporności, to już drugi raz na ospę nie zachoruje.
Są wirusy, które są bardzo stałe, są wirusy, które są bardzo zmienne. Nasz ulubiony celebryta koronawirus COVID-19 jest wirusem bardzo zmiennym. Czy jest lek na koronawirusa? No, tak jak mówiłem, w przypadku mojej nalewki czosnkowej nie wynaleziono leku na żadnego wirusa. Można stosować pewne leki dostępne w aptece na zmniejszenie objawów choroby wirusowej, natomiast samego wirusa nie zwalcza nikt, nie zwalcza żaden preparat chemiczny, zwalcza go jedynie nasz organizm, jeżeli jest odpowiednio odporny. Jeszcze chciałbym nawiązać do tego wszechobecnego mycia rąk. O co chodzi z tym myciem rąk? Bo tu też wszedłem do hotelu, wszędzie były preparaty do dezynfekcji rąk. I ma to pewien sens i nie ma to sensu. Wirus, ten koronawirus, ten nasz celebryta COVID-19 nie przedostaje się przez skórę. Nie można się zarazić przez dotyk. Natomiast jeżeli ktoś zainfekowany, załóżmy, nakichał, napluł na rękę, dotknął jakiejś poręczy, my tej poręczy dotykamy, to mamy tego wirusa na ręce. Oczywiście w krótkim czasie, bo wirus poza organizmem długo nie przeżyje. Ale jeżeli przeszliśmy w tym samym miejscu, dotknęliśmy, mamy tego wirusa na ręce. Więc wtedy ma sens mycie rąk, bo jeżeli, uwaga, dotkniemy sobie twarzy, no to jest po ptokach i tyle. Natomiast jeżeli ktoś siedzi cały dzień w domu, nigdzie nie wychodzi, z nikim się nie kontaktuje i co 3 minuty, czy co 15 minut myje ręce, to to zupełnie nie ma sensu. Bo po co? O czym jeszcze mógłbym powiedzieć? O maseczkach. Czy maseczki są skuteczne? Zależy z jakiego punktu widzenia. Sam nasz minister Szumowski, który jest lekarzem, dopóki jeszcze mówił własnym głosem, a nie głosem swojej partii, wyśmiewał te maseczki, mówi, że to jakaś bzdura i sam nie rozumie, po co ludzie to noszą, bo to kompletnie nie działa. Działa w pewien sposób. Jeżeli jesteś zakażony, jeżeli kichasz tym wirusem, no to nosząc maseczkę nie rozsiewasz na taką odległość tego swojego aerozolu, ponieważ wirus przenosi się drogą kropelkową. I tu nie chodzi o kropelki, którymi plujemy podczas mówienia, tylko którymi oddychamy. Aerozol są to mikroskopijne kropelki zawieszone w powietrzu. Maseczka trochę, powiedzmy, zmniejsza ten rozsiew tego aerozolu. Natomiast czy ona nas chroni? W żaden sposób. W żaden sposób nas nie chroni. Jeżeli chcecie przetestować, czy maseczka Was ochroni przed wirusem, rozpylcie dezodorant w postaci aerozolu, załóżcie maseczkę i wejdźcie w tą chmurę. Jak poczujecie zapach, to znaczy, że wirus też przejdzie. <clears throat> No i tyle. Myślę, że główne rzeczy, które chciałem powiedzieć, powiedziałem. Nie będę się dłużej rozwodził. No co, musimy przetrwać. Nie możemy nic poradzić. Nie możemy nic poradzić. Ja się tego nie boję. Co więcej, ja Wam powiem, gdyby był jakiś program ochotników, którzy chcą się zarazić tym koronawirusem i być obiektem badań, ja bym się chętnie zgłosił. Ja się nie boję, tak jak mówiłem, jestem odporny. Życzę Wam wszystkim odporności, życzę Wam wszystkim zdrowia. Trzymajmy się, nie dajmy się. No przede wszystkim pracujmy, bo śmierć z głodu wcale nie jest fajniejsza od śmierci z powodu wirusa. Trzymajcie się, dużo wszystkim szczęścia życzę. Jutro wracam do domu. Mnie kwarantanna teoretycznie nie obowiązuje, ponieważ no, mam firmę zarejestrowaną jako transport międzynarodowy, transport towarów, a minister zdrowia postanowił, że kierowcy i ich rodziny nie są wrażliwi na wirusa, wirus się ich po prostu nie ma. Tak zdecydował minister. Wojska się też nie ma, wojska nie musi nosić maseczek. Więc są różne kuriozalne wypowiedzi, no ale trzymajmy się, nie dajmy się. Na razie.